Czasami kryzys jest wynikiem naszego oddalenia się od Boga. To znaczy w pewnym momencie ty podejmujesz jakieś decyzje, albo robisz pewne rzeczy, albo nie robisz pewnych rzeczy i one tak powoli, powoli przejmują twoje życie, taki wiecie, efekt kuli śnieżnej, toczą się coraz większe i z czegoś, co było małe, ty nagle widzisz, hej, ale czy ja w ogóle wierzę? Czy w ogóle Bóg jest taki, jaki mówi, że jest? Bo jakoś moje życie nie jest tego dowodem. Czasami kryzys wiary wynika z tego, że zaczynasz dostrzegać inne światopoglądy wokół ciebie. Świat się zmienia, są nowe pomysły, są różne idee, są ludzie, jest psychologia. Mamy różne, różne osoby, które dzielą się codziennie, na przykład na mediach społecznościowych swoją wizją świata. Jest tego teraz bardzo dużo. Jest dużo liderów, trenerów, osób, które chcą powiedzieć ci tobie, jak masz żyć. Pojawia się wiele opcji i to jest bardzo trudne. I w wyniku tego też możesz wejść w jakiś rodzaj kryzysu.